Dziękuję za przybycie na nasz coroczny konkurs palm.
Jarek,
Co prawda w innej otoczce niż zwykle, czyli po południu, ale fajnie, że jesteście.
nie idzie tam, nie, nie idzie już tam nikt?
Dziękuję wam za to.
Nie, czy tam nie idzie?
E, witam zaproszonych gości, czyli pana wójta Pawła Ptaszka, witam panią sołtys, pana radnego, witam.
Nie ma?
No i witam zarząd, panią dyrektor, e, że tak powiem, na naszym konkursie. Za chwilkę, że tak powiem, komisja przejdzie, zweryfikuje, że tak powiem, wykonane prace. Będą jakby trzy kategorie, czyli powiedzmy będą dwa wyróżnienia, będą y, też trzy miejsca i będzie też jak co roku nagroda pana wójta za najwyższą, najlepszą palmę, która powiedzmy jest. Także proszę nam nadać dać dosłownie z chwilkę, rozejrzymy się w temacie i będziemy za chwilkę ogłaszać wyniki, dobra? Chwilę. Do komisji, sio, sio mi to. Mogę cię prosić. Wybór... Szczęść Boże, witam cię za proboszcza. Dziękujemy za przybycie. Eee, mamy już wyniki, więc
Wszyscy są nagrodzeni, widzę, wszyscy dostali słodkość.
jak najbardziej. Jeżeli ktoś czegoś nie otrzymał słodkiego, nie słodkiego, to się potem zgłosić. Eee, teraz przekażemy nagrody, wyróżnienia za udział w konkursie Pan. Pani Zosia wręczy te nagrody.
Dyplom dla rodziny Wojtasów. Proszę. Gratulacje. Gratulacje, dyplom bardzo. Proszę. Dla rodziny Zwierczyków.
No to podejdź, zapraszamy. No ja tak sobie za dużo. Dobra, teraz zaczniemy tak zwane podium. Miejsce trzecie, zapraszam do siebie Bartłomieja i Wojciecha Smotrów. Brawo, no jakiś właśnie. Gratuluję. Gratuluję. To dla ciebie, a to dla ciebie.
A to jeszcze, jeszcze nam posłodzę życie, zaczekajcie. Proszę bardzo.
Dobra, teraz miejsce drugie dla Kuby i Antonia Dróżdżów. Gratuluję, gratuluję. Tylko się nie pobić. A macie na spółkę.
Proszę.
I miejsce pierwsze dla Amelii i Zofii Jani. Tata przy... Gratulacje, powolutku, gratulacje. Tylko się nie pobić. Tu jest dyplom, wspólnie musicie dać i tu jest też mały prezent jeszcze, także na spółkę. Dziękuję bardzo.
A co tatowi damy?
Tata już chyba, tata już ma wszystko.
Tata ma córkę.
I teraz będzie nagroda, którą funduje pan wójt, wójt gminy razem z panem radnym, także to już oddaję panu głos.
Za, za, szanowni Państwo, dziękuję bardzo za zaproszenie, bardzo miło mi jest tutaj Państwa e, gościć. Bardzo cieszę się, że Państwo tutaj kultywujecie tą wspaniałą e, tradycję e, palm wielkanocnych. W tym, w tym roku pogoda wyjątkowo sprzyja. Wybór zawsze jest trudny i nieoczywisty, ale, ale myślę, że tutaj po, po takich naradach zdecydowaliśmy się i za wysoką, i za piękną palmę tutaj dla Państwa Sikoniów wręczyć nagrodę. Gratulujemy, gratulujemy wszystkim oczywiście palmom. To pani też, to pewno, to pewno wspólna, tak? Gratulacje, gratulacje.
To co, na koniec jeszcze? To zabierać. Zabierać sobie, zabierać sobie, zabierać sobie. A obracie pomyśl, obracie pomyśl, obracie pomyśl.